Dzień dobry, witam wszystkich w początku trzeciego sezonu serii Transport Fever dwa Console Edition. Oto właśnie zagramy na mapie Vast Valley. Bodajże tak to się czyta. No i zaczniemy. Mapa dwanaście tysięcy metrów na dwanaście tysięcy metrów, rok rozpoczęcia tysiąc dziewięćset. Nie, po prostu. Na początek mamy dziesięć tysięcy. No więc, dobra. Zacznijmy. Hmm. Mhm. Hmm. Oto taki początek trzeciego sezonu na konkretnej mapie. Zobaczymy, jak długo seria się utrzyma. I jak się w ogóle utrzyma. Dobrze, a więc jesteśmy. Ja tu na tej mapie nic nie zmieniałem. Tak naprawdę nie wiedziałem, co by tu zmieniać. Mapa, przede wszystkim, że mapa jest ładnie przygotowana. A więc dobrze. Zacznijmy. Czas włączony. No co może jeszcze nie? Tak się zastanawiam, czego tu by tu zacząć. Może standardowo od jakiejś komunikacji miejskiej. Rozmiar. O, wszystko jest w minus. Ciekawe czemu. pięćdziesiąt. No, rozwój. O, minus pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Gdyż... Aha, brak połączenia z innym miastem. No cóż. O, tu mam też zakłady przemysłowe, więc w razie czego mógłbym sobie wszystko tak postawić. Jakbym chciał, ale czy chcę? Nie wiem, może na razie nie. A więc tak. Miasto. Rozmiar. Jakie miasto jest największe? Medno. To. To możemy tu zacząć od jakichś... Dajmy na to, że autobusów? Dobrze, autobusów. Tak, żeby nic nie zniszczyć. Dobrze. To mamy przemysł. Budynki mieszkalne. Hop. Tędy. Tu. I komercja. Jakoś tak tu. No, tu. Dobrze. Co my tu mamy? Z tego co widzę, to chyba najbardziej to będzie opłacalne.
No chyba tak, choć tak to będzie drogie. Więc trzy na razie powinno wystarczyć. Czas mogę już włączyć. Tędy. Znowu tędy. Jest dobrze, jest dobrze. Tu, tu. Dobrze. Czym byśmy się tak mogli naprawdę zająć? To jest piekarnia. No chyba, żeby naprawdę tutaj postawić gdzieś piekarnię. Choć ile to będzie kosztować? Hmm. Dość mało, sto siedemdziesiąt tysięcy. Nie wiem, się zastanawiam, czy postawić, czy nie. Czy to przypadkiem nie będzie delikatne oszustwo? Hmm. Dobra, może na razie nie. Ale to szkoda, że akurat tu nie ma. Bo tak ogólnie to wszędzie wszystko daleko. Stąd. Gdzieś tu i gdzieś tam też. Hmm. Hmm. Nie mam pojęcia, od czego zacząć. Hmm. Chyba, żeby tu by się zmieścił jakiś... Tu się zmieścił. O, jaki most. Tu by się zmieściło na przykład taki... Taki w sumie statek. O, z tego tam. A, albo jeszcze lepiej. Stąd tu. Tylko statkiem? Nie, nie statkiem. Po prostu. Dobrze, pociągnijmy trochę drogę. Trochę dalej. Dobrze. I tak. W sumie tędy będzie można. Most? Czy nie most? Most. Dobra. To w sumie to wtedy można usunąć. I będzie tak trasa przebiegać. Yy. No, tak. A tu może trochę dodam więcej, bo dwa. I faktycznie ładnie to wygląda. No, takie udekorowane dookoła. Dobrze. Może nie tak, bo to jest drogie. To też nie tak. Tu? No, już taniej.
Trochę tego kupić, no tak do dziewięciu milionów, żeby zostało. Kupię jeszcze jedno? Nie, dobra. Linia dwa. Stąd tu. Co wiedzą chyba mają. Wiedzą, co mają robić. Tak. Tak. Dobrze. Hmm. W sumie od razu może zawrócić. Bo i tak w tamtą stronę. No dobrze. Jak to moje linie? Nie zarabiają, kto by się spodziewał. Ale w sumie, czy gdzieś pociąg się opłaca robić? Nie wiem, tu na tej trasie? Jak to wygląda, jeśli chodzi o wysokość? trzysta, trzysta, w sumie i tak wysoko. To już jest czterysta. Hmm. O, tu można też produkować chlebki. Czemu nie? Naprawdę to wcale aż tak źle nie wygląda. Dobra, obrócimy. Postawimy to tak. A, bo to należy jakby... Mogę to zniszczyć? Nie, nie mogę. Czyli to jest namalowane. Chyba tak. Dobra, stąd e, dziesięć metrów tu. Dobrze. I stąd tu. Od razu przez miasto to będziemy mogli od razu zrobić tutaj jakąś komunikację miejską. No, trochę tego. Linia trzy. I tak, tu mamy komercję. Przemysł. Hmm. Hmm. Tędy. Gdzieś tu tędy. No i dajmy na to, że tu. Dobra, raz, dwa, trzy. Linia czwarta. Nie mam pojęcia, jak to ustawiłem, ale jakoś jest. Tu. Ile tu. I tak, właśnie.
Hmm, okej. Dobrze. Nie, nie. No wszyscy za- nie zarabiają, ale kto by się spodziewał. W sumie nawet ta linia nie zarabia. Ciekawe czemu. Mm. W sumie jak na razie nazw linii, no linii na razie nie nazywam, więc... Dobra. Chodźcie. Z drugiej strony też możecie. No, z drugiej strony też możecie, śmiało. Ale ty możesz jechać. Czemu on tu się zatrzymuje? Możesz jechać. Nie musisz tu stać. Ale go nie zawrócę. Hm. Możesz jechać. Możesz jechać. No już. Sio. Sio, możesz jechać. Wszyscy wyglądają. O, i w sumie ciekawe, czy w trójce by zrobili jakieś nowe, na przykład nowe postacie, że... Bo tu wszystkie modele mają takie same, taką samą postać, o. Dziad. Taki sam, taki sam. Czy w trójce na przykład byłoby losowe? Na przykład jest tam parę różnych postaci, na przykład będą losowo ustawiane za, jako kierowca. To by było ciekawe. Dobra. To to powoli się rozwija. Mhm. O, tu mamy też rafinerię. Czy to jest bliżej? Dobra, tu mamy taki odstęp. Tu mamy podobny odstęp. To tutaj też ciężarówki zrobić? Hmm. A potem będzie to paliwo dostarczać? O, tu jest torka. Tam jest. O, tu jest. To w sumie to mogliby. Mógłbym. Ale w sumie pociąg, pociąg, nie pociąg. A czemu nie? Może pociąg. A kształtowanie terenu. Zagramy to może tak bardziej realistycznie niż mniej, czyli nie będziemy robić prostej linii, tylko tak naokoło, dookoła tego wzgórza. Dobra. Czemu nie? To trochę przedłużymy. Dobra. To mamy wysokość dwudziestu czterech. A, bo tutaj tak czy siak spada, dobrze. Dobrze. W sumie bym chciał to zrobić jakoś tak, nie wiem.
Nie, sto dwadzieścia. Wtedy to by się zmieściło drugie. Mhm. Dobrze. Mam nadzieję, że za bardzo nie zaczynam początku jakoś za dużo. Bo ja dopiero dwanaście minut. Mhm. Tutaj tylko jedno. A i to i tak wyjdzie dość drogo. Dobra, to może zaczniemy najpierw z tej strony. Linię, włączymy sobie linię. Dobrze, sześćdziesiąt powolutku. Nie, czy ja zły tor wziąłem? Zły tor. sto trzy, dobrze. Linie są dobrze. Jest dobrze? Jest dobrze. I tak, tu mamy linię w sumie trzydzieści osiem. Tu musimy się trzymać jakiegoś tego zbocza. O, jakoś tak. Zobaczymy, w jednym kawałku się uda, czy nie? O, jak najbardziej się uda. Dobrze. Super, super, super. Też super. Mhm. Tu. Nie, to już się trochę za... Choć w sumie? Nie, też jest dalej dobrze, jest. I w sumie teraz tutaj coś takiego. W sumie ustaw tak. O, i tak to można zrobić. Właśnie, właśnie, właśnie. Tak. I tak. Czy dosięga? Dosięga. Świetnie. Pociąg, pociąg, pociąg jakoś. Yy, może tu. Super. I co my tu mamy? Normalne, normalnie to jest w grze. To też, też, też. To jest z moda, czy jest droga? Jeden milion. To normalnie w grze. I reszta też. A, i to też jest... To jest moda, bodajże. I to też. Dobrze, a więc to tu, to nie to, to. No bo tacie coś. I jaką lokomotywę.
Hmm, a to ciekawe. Ta lokomotywa jest droższa. A, dlatego. Ale w sumie ta powinna wystarczyć. I nowa linia. Tu. Tu. Chyba wie, co ma robić tam tak, a tu tak. No bo to sięga, sięga, sięga. O, już produkuje coś. Ja jakby tu zwiększyć. Aj, patrz, nie zarabia. O, nowe tramwaje. Jeszcze trochę. <clears throat> Dobrze. Poziorno. Hmm. Ciekawe, skąd to? Z jakiego języka? Medno. Brezje. Dziwna ta farma. Takie małe dość. I Dria. Hmm, takie kółko się zrobiło. Takie krzywe kółko, ale kółko. Dobra, Armagedon ciężarówek jedzie? Jedzie. Jadą. Dobrze. Tu coś jest? No powolutku, ile tu potrzeba? Dwa na jeden. Dobrze. To produkuje chwilowo czterysta. Maksymalnie. To dobrze. Ale na przykład w sumie tutaj... Hmm. O, pociąg jedzie. Jedzie powoli. Nikomu się nie śpieszy. I tak tylko pięćdziesiąt pojedzie, więc na spokojnie. Dobra. Dobrze. To może teraz czas na nazywanie linii. Czemu nie? To jest ta nazwa. Dobrze. A w ogóle ciekawe, jak to się zachowa. Zwolni? Zwolni. dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę. To dobrze. To jest linia dwa. E, ciężarówki. W sumie czy ciężarówki, czy na przykład Hmm, jakby to trzeba... Dobra. Nafta. Ropa. Tak, możemy tak można. Oil. Oil refinery. To jest autobusy, bus. Y, tak, tak. Bus. Medno. W sumie tak mnie ciekawi, czy przypadkiem ta linia jakoś tak niezbyt się... E, linia, gra, czy przypadkiem się już tak trochę nie nudzi. Bo ciągle ta sama gra. Zboże, żywność. A i to też jest od razu. Wracając do tematu, bo znowu zmieniam temat. Czy przypadkiem ta gra już się tak trochę nie nudzi, no bo to już jest trzeci sezon. Przypadkiem ta gra już się trochę tak nie znudziła w oglądaniu i przypadkiem w graniu. Dobra. Pociąg. Towarowy. Yy, na... tak. Ropa. Na paliwo. Paliwo. Mamy. Super. Subcio. Nie wiem, czy od razu nazywać tę linię, czy nie. Super, super. Jadą powolutku, ale jadą. Tu, tu. I w sumie może faktycznie to tak lepiej wygląda. Szymon, takie kręte tory, na przykład na zboczu góry, chyba zdecydowanie faktycznie lepiej wygląda niż taka jedna prosta linia po prostu. Jakiś tunel. I w sumie może tak będziemy grać faktycznie, bo tu często są też te, o, gdzieś wielkie góry, że będzie się powoli wspinać ten pociąg, o. Ziu. Hmm. Czy ta linia zarabia? O, też zarabia jako tako. No to można zwiększyć. W sumie pomalujemy. Bo czemu by nie? To jest żółte. Hmm. Albo może nie malujmy na razie. O, ile tu osób czeka. Przez Kings Road, czyli w tą stronę, tak, tak. No, no, no. O, o.
Pytanie, czy przypadkiem tu nie wymienić na tramwaj od razu? Może od razu na tramwaj, czemu nie? Bo w sumie może nie, bo to będzie ryzykowne. Dobra, po prostu więcej powozów konnych. Tak? Dyliżansów. Właśnie. To jest powóz konny. Dyliżans. Powóz konny. Dobrze. A, może jeszcze trochę więcej? Siedem? Siedem będzie dobrze. Hmm. Ale kusi mnie tu, żeby zrobić tą piekarnię na przykład. Na przykład. Na przykład za co? Na przykład za to? A, tylko że ja nie mogę usunąć, patrz. Usunąć nie mogę, ale mogę stawiać nowe. No dobrze. Hmm, to co zrobić tak w centrum? Nie. O, w sumie tu jest piekarnia. To może tak bez oszukiwania? Bez oszukiwania, miało być bez oszukiwania, będzie bez oszukiwania. Ale tu mogę zrobić. Taką o. Co będzie skrzyżowanie, to będzie jechało tak. To jest bok góry. To taki zakręt. Dobrze. To jest dość płasko, więc chyba tak płasko, płasko. Tutaj, tutaj. I nie tak. Tak. Dobrze jest. Pociąg jedzie? Jedzie. Ile tu ma? Tylko trzy? A, bo dopiero jedzie tutaj ten Armagedon. Armagedon. No jeszcze dziesięć. Bo to trzeba. No chyba, że to też wymienić na pociąg. W sumie, w sumie, w sumie. Kusząca propozycja. Ale od razu wtedy drugi pociąg. No kusi pociąg. No jechać taki pociąg o tu torami. Taki przy drodze. O, mogę się przyczepić do drogi? Nie, mogę tak. Nawet nie wiedziałem, że tak można. O. No. Chyba tory mi się... O, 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 były, były, były. O, jest. Super w sumie. Nie tak, ja chcę przy-, przyklej się do drogi. Do drogi. O. Coś takiego w sumie. Czy to się nie przykleiło? Nie wiem, czy się przykleiło. Nie wiem, czy się przykleiło. W sumie będę robić takie krótkie odcinki i zobaczymy. To zobaczymy, czy zrobię tu pociąg, czy nie. W sumie.
Ci pociąg, no tu masz dopiero siedem. Hmm. I znowu nic. Osiem. A to dopiero tu, gdy na przykład będę chciał zrobić tu. Właśnie, od której strony jest paliwo? A, i z tej strony. A tu nie przejadę, bo tu jest już skarpa. Hmm. A naprawdę ładnie urządzona mapa. Ładnie, ładnie. Dobra. Hmm. Dobrze, jak tam odcinek? Ile on ma minut? dwadzieścia trzy, no dwadzieścia pięć minut. To to będzie na tyle. To będzie wszystko. Zrobiliśmy dość dobrą produkcję paliwa. Zrobiliśmy jedną komunikację miejską oraz drugą w tym mieście. mieście. No i, że tak powiem, produkcję żywności. To chyba dużo. Jak wyglądają zarobki, no to nawet, nawet, nawet ładnie. Dobrze, a więc to wszystko na ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jak się podoba nowa seria. Czyli no pierwszy odcinek z trzeciego sezonu. Hmm. O, zobaczymy jeszcze tu. Będzie dobrze? Ile weźmie? Tyle samo co poprzednio? Tyle samo co poprzednio. A, nawet nie, trochę więcej. Dobrze. No to będzie na wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie komentarz ze swoją opinią. No to dziękuję. Żegnam.